Dbałość o należyty stan lokalnej infrastruktury drogowej to jedno z podstawowych zadań Rady Dzielnicy. Oświetlenie, funkcjonalność i należyte utrzymanie przyczyniają się do pozytywnego odbioru naszego najbliższego otoczenia i jakości naszego funkcjonowania i satysfakcji z miejsca, w którym mieszkamy. Często jest też istotnym czynnikiem przy ocenie skuteczności działania radnych w dzielnicy. Dlatego też Rada Dzielnicy to nie tylko najważniejsze, ale również najbardziej kosztochłonne zadanie, które corocznie pochłania około 1/3 budżetu, jakim Rada dysponuje. Na remonty ulic, dróg, chodników, budowę oświetlenia Rada Dzielnicy XIII przeznacza corocznie ponad 1 000 000 złotych. Łącznie w ciągu 5 lat tej kadencji na remonty przeznaczyliśmy 7 milionów złotych. W ramach tych środków udało się wyremontować w większym lub mniejszym zakresie około 35 ulic, nie wliczając pomniejszych remontów chodników czy też budowy oświetlenia. Niestety koszty remontów są tak wysokie, iż przy realizacji większych zadań koniecznym jest oparcie się o finansową pomoc z budżetu miasta. Jest to już zadanie dla naszych radnych miejskich, wybieranych z terenu naszej dzielnicy, którzy lobbują za pozyskaniem odpowiednich środków. W tym miejscu, jako Rada Dzielnicy, chcemy z całym szacunkiem podkreślić, iż w tej kadencji współpraca z nimi układa się doskonale. I wszyscy, niezależnie od barw partyjnych, z dużą determinacją i, co najważniejsze, skutecznością, starają się zabiegać o te środki. Dzięki sumie wszystkich tych działań i bezkonfliktowej współpracy w czasie tej pięcioletniej kadencji na remonty szeroko rozumianej infrastruktury drogowej na terenie naszej dzielnicy łącznie ze wszystkich źródeł pozyskaliśmy ponad 27 milionów złotych. Z dumą podkreślamy, iż jest to najwyższa kwota pozyskana dla naszej pięknej dzielnicy od wielu, wielu lat.